Jak to jest? Wiecie co? A mężczyźni. Dzisiaj temat nasz ukochany, no nie? A bo pełno ich na tym świecie, są dobrzy i źli, tak jak wszędzie. Ale są też mężczyźni, którzy za przeproszeniem mówią o tobie, że jesteś wredna, że jesteś taka, że jesteś puszczalska, że jesteś po prostu wszystkie możliwe epitety, no nie? Szczególnie jak dobrze wyglądasz. Dlaczego? Bo mężczyźni, którzy mówią o tobie, że z nimi spałaś, że obgadujesz ich, że zdradzasz, że po prostu jesteś flądra, że inne rzeczy, to jest po prostu łatwa manipulacja. Po pierwsze, nie chcą, żeby ktoś się tobą zainteresował. Po drugie, chcą, żeby inni ludzie widzieli, jaka jesteś zła, że jest po prostu w taki sposób cię widzieli też, że jesteś okropna, zła i podła. Jak mi to zrobić mogła, nie? Tylko że nawet się z tymi ludźmi nie zadajesz. Ja przykładowo w ogóle nie chodzę na randki, nie rozmawiam z mężczyznami, a jak ktoś na mnie wpadnie na mieście, to za przeproszeniem spieprzam, jak mam długie nogi, bo mam po prostu dość. Dość braku szacunku do kobiet w tym kraju i ogólnie. Jeśli ktoś już okaże szacunek, to wtedy spoko, jeśli nie, do widzenia. I tak mężczyźni jak kobieci. Jak ktoś jest niemiły, to do widzenia, jak ktoś jest miły, dzień dobry. A i co z tymi mężczyznami? Oni powiedzą wszystko. Oni powiedzą, że spałeś z nimi, z całym miastem, nie wiem co jeszcze, że zdradzałaś, że to, że tamto. Gówno prawda. Tak naprawdę ci ludzie chcą, żebyś nie miała kogoś nowego w życiu, żebyś nie spotkała ekstra pary, żebyś myślała, że jesteś niekochana, nikt cię nie chce, nikt cię nie lubi, żeby po prostu cię zgnoić, żebyś do końca życia kobieto miała depresję. I to jest główny cel tych ludzi. Więc to, co mężczyźni mówią na twój temat, to najczęściej wiesz, jaki jest tego powód? Tego powód jest taki, że im nie dałaś ciała, im odmówiłaś, ich odrzuciłaś i teraz się mszczą. I nic poza tym. To chyba było potwierdzenie. No, także dziewczyno, szanuj się, szanuj innych i nie pozwól źle o sobie mówić. Jeśli ktoś będzie chciał ci coś przypiąć, jakąś łatkę, to powiedz, że to gówno, prawda, masz prawo się bronić. Albo po prostu zlać. Tym bardziej, że tak jak mówię, jeśli mężczyźni mówią o tobie źle, to nie dlatego, że jesteś zła, tylko dlatego, że dobrze wyglądasz, że masz wysokie standardy i możesz mi wierzyć. Nie musisz się nikomu z niczego tłumaczyć i nie musisz w ogóle przepraszać za to, że popełniasz pomyłki, przepraszać za to, jaka jesteś, że dobrze wyglądasz, że jesteś sobą. Skończ z tym. Po prostu doceń siebie. Jesteś fajna, taka jaka jesteś, w makijażu, bez makijażu, a jak jakiegoś faceta odrzuciłaś i teraz na ciebie szczeka, to jego problem, bo to świadczy o nim. Pozdrawiam.